Z czym wam się kojarzy Śląsk Wrocław? Zaczniemy od ciebie.
Z derbami Dolnego Śląska.
Adi?
Tak samo, to wiadomo. To jest
A jakieś takie większe skojarzenia?
Walka.
no przede wszystkim wśród piłkarzy, wśród kibiców, wśród miast to zawsze była walka, bo to wiadomo, dwa miasta, które rywalizują w Ekstraklasie i każdy chce udowodnić, że on rządzi na Dolnym Śląsku.
Wielka walka i...
Pamiętacie poprzednie pojedynki derbowe, które miały miejsce w Ekstraklasie? Ostatnie miało miejsce w 2002 roku. Pamiętacie te mecze?
Nie.
Nie no, ja chyba...
<laughs> Nie. Nie, nie, nie.
Przegraliśmy 3-1, tak?
Przegraliśmy 3-1, później przegraliśmy 2-1 sezon później.
Tak, 3-1, no to ja to pamiętam, jak u siebie przegraliśmy 3-1, to było też ostro tutaj na stadionie.
To prawda.
To prawda, co kibice wtedy, tak, była taka trochę rozruba, nie?
Dokładnie.
To pamiętam dzięki temu.
<laughs>
Rozmawiamy we wtorek. Do meczu derbowego jest dokładnie tydzień. Czy na ulicy Mickiewicza, słynnej ulicy Mickiewicza, czuć już atmosfera tego spotkania, która się zbliża wielkimi krokami?
Tyle, że czuć, nie wiem, ale rozmawiałem już z kolegami i mówili, że musimy to wygrać. Mogą wszystkie mecze inne tak na bok odstawić, ale ze Śląskiem trzeba wygrać, bo to jest priorytet, nie?
To nie jest tak, że oni nam teraz to mówią, tylko to już było przed sezonem, jak wchodziliśmy do tej drużyny. To zawsze było mówione, że wszystkie mecze mogą być słabe, ale ze Śląskiem nie możemy przegrać. Zawsze.
Wczoraj tak rozmawiałem właśnie z kolegą, mówi, że tak by chciał, jakby było, że do przerwy 5-0, a potem już tylko grać i ole, ole.
Spotkaliście się z taką opinią, że Zagłębie jako zespół może nawet spaść z Ekstraklasy, ale ważne, żeby wygrać ze Śląskiem? Spotkaliście się z czymś takim?
Nie, na pewno nie.
Nie, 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 to na pewno.
Nie no, priorytet to jest oczywiście utrzymać.
No a gdybyście mieli coś wybrać, Zagłębie albo utrzymamy się w Ekstraklasie, ale przegrywamy ze Śląskiem u siebie, albo wygrywamy ze Śląskiem u siebie i niestety spadamy z Ekstraklasy.
Nie,
Co wybieracie?
Nie, to nawet dla kibiców jest przecież wiadomo, że musimy się utrzymać. To nawet jakbyśmy mieli przegrać z tym Śląskiem, to najważniejsze jest, żeby się utrzymać.
no ale patrz, przegramy ze Śląskiem, utrzymamy się, a w następnym sezonie też mamy już dwa mecze ze Śląskiem, jak oni się utrzymają.
No ale wyobrażać... No ale do tego czasu to oni będą rządzić na Dolnym Śląsku.
Tak, no ale lepiej porządzić, niech porządzą pół roku, a nie półtora, nie?
Utrzymać się w... Tak. Bo jakbyśmy...
Bo jakbyśmy spadli i dopiero byśmy awansowali, to dopiero by były czasu do derbów kolejnych, nie?
No.
Tak jak wtedy, jak Śląsk spadł, a my cały czas byliśmy i czekaliśmy, aż Śląsk wejdzie. No taka prawda. Każdy czekał, aż Śląsk wejdzie, tam nikt na nich nie liczył, ale chcieli te derby, nie?
Czyli jak to jest? Nie życzycie również nie tylko nam, ale i Śląskowi nie życzycie spadku z Ekstraklasy. Z tego względu, że tych spotkań nie mogą.
Ze względu na derby, tak, żeby były te emocjonujące spotkania i...
Wiadomo, jest, w tych meczach jest dreszczyk emocji zawsze, bo najlepsza atmosfera wtedy jest na stadionie. Ja wiem, bo na innych meczach też jest, ale to jest takie spotkanie, że no, trzeba udowodnić, że jest się najlepszym u siebie i na pewno to były największe emocje.
Pamiętacie, gdzie oglądaliście spotkanie z rundy jesiennej i jakie uczucia wam towarzyszyły po tym spotkaniu?
Przegrany 1-0?
Ja oglądałem, no ja w domu oglądałem, na internecie, tam na stronie.
Ja też oglądałem.
No niestety, no nie fajnie.
Na Sopkaście chciałeś powiedzieć, no Sopkast wykupił prawo na 30 lat do Ligi Polskiej.
<laughs> To jest główne moje źródło,
<laughs>
Ja w telewizji, no ale wtedy to był akurat taki średni mecz, nie za ciekawy to.
bo kanału nie mam. Ale mogliśmy, przycisnęliśmy na początku przecież wtedy.
Strzelali na bramki, to nie fajnie się, nie miło się oglądało, <laughs> jak nam strzelali bramki.
To prawda, szczególnie na żywo.
No.
No.
A powiedzcie mi, czy już teraz myślicie na temat, tak intensywnie na temat tego meczu ze Śląskiem Wrocław, czy na razie jest to starcie z Jagiellonią w sobotę i szczególnie o tym spotkaniu myślicie?
Nie, no, na pewno z Jagiellonią pierwsze spotkanie to pierwsze najbliższe jest najważniejsze, prawda?
Dopiero po Jagiellonii będzie odstawiona już Jagiellonia na bok i wszyscy już będziemy się koncentrować wtedy na Śląsku.
No bo tak praktycznie dzień po dniu jest, nie? Bo my wracamy z Jagiellonii w sobotę w nocy, niedziela będzie chyba rozruch, poniedziałek rozbieganie przed meczem i wtorek.
Na pewno będzie. No i wtorek mecz to jest...
To już trzeba szybko te dwa mecze tak po Jagiellonii już zapomnieć, jak już zagramy bez Jagiellonią i już tak koncentrować się na Śląsk Wrocław.
Powiedzieliście, Arek, ty chyba zauważyłeś, że nie było spotkań derbowych przez kilka lat z racji tego, że Śląsk grał w drugiej albo w trzeciej lidze, bo my cały czas było w Ekstraklasie i tak się mijaliśmy. Natomiast graliście ze Śląskiem mecze w młodej Ekstraklasie, w juniorach chyba również. Pamiętacie jakieś takie najbardziej pamiętne spotkanie ze Śląskiem Wrocław, które rozegraliście, do którego czasami wracacie wspomnieniami?
Ja myślę, że teraz w młode, jak żeśmy zagrali, wygraliśmy tutaj chyba 5-0, 5-1 wygraliśmy u siebie, no.
Bo to jest w klasie, tak, to było... Nie, 5-1 było. Fajne uczucie.
Fajne uczucie, <laughs> żeśmy wygrali tak wysoko i z lokalnym rywalem, także na pewno to jakoś mile się wspomina.
Z tego, co mi mówiliście przed wywiadem, strzeliliście po bramce w tym meczu, tak?
Tak, ja strzeliłem na 1-0.
Zgadza się. A ja na 5.
5-1.
5-1. <laughs>
A on, to jest, było najważniejsze i najlepsze, że oni nie złapali wtedy sztycha nawet.
No, zagraliśmy po prostu najlepszy chyba mecz tamtej rundy i myślę, że no, sam <laughs> wynik już mówi to.
Nie mieli nic. No 5-1 mówi wynik sam za siebie, prawda? No.
Wprawdzie jest to tylko młoda ekstraklasa, ale jakie uczucie wam towarzyszyło po tym, jak wygrywa się z lokalnym rywalem, z rywalem, no który...
Ja przynajmniej się czułem tak, jakbym wygrał w Ekstraklasie. <laughs> Ja tak zawsze miałem z każdym, nawet jak grało się w juniorach ze Śląskiem czy coś, to było najważniejsze, zawsze najważniejsze spotkanie w lidze, zawsze.
Tak.
A pamiętacie mniej więcej, ile tych spotkań ze Śląskiem w juniorach i młodej ekstraklasie rozegraliście? Jakbyście mieli tak policzyć? I jak to ewentualnie te spotkanie się układało? Wygrywaliście częściej?
Ja pamiętam swoje spotkanie ze Śląskiem jeszcze na wyjeździe za trenera Stańczyka. Graliśmy wtedy na tym bagnie takim.
No, 1-1.
To było 1-1 chyba wtedy, tak?
To chyba to tylko wtedy, a tak to już my jakby nie wygrywaliśmy.
1-1. Ja jeszcze u siebie grałem u trenera Buczka w juniorach starszych wtedy. To był u siebie mecz, wygraliśmy Bodajże 4-1 i na wyjeździe wygraliśmy 4-0.
To ja w młodszych grałem.
Jeszcze wtedy na sztucznej murawie i pamiętam, wtedy wszedłem z ławki i strzeliłem bramkę.
Wojtek Orszewek powiedział mi kiedyś, jak wygrał w trzeciej lidze ze Śląskiem Wrocław, Zagłębie wygrał 8-0, Wojtek strzelił 3 bramki, że nie ma niczego piękniejszego niż strzelić trzy bramki Śląskowi Wrocław. Faktycznie tak jest?
To jest uczucie fajne, nie? No co?
<laughs> Najlepsze uczucie, <laughs> jakie może być dla piłkarza z Lubina.
Najlepsze uczucie jest strzelić 3 bramki, nie?
No, dla zawodnika z Lubina jeszcze wychowanka to jest najlepsze uczucie. <laughs>
Czy wy jako wychowankowie Zagłębia Lubin będziecie w jakiś sposób motywować kolegów do tego spotkania ze Śląskiem Wrocław? W jakiś taki dodatkowy sposób podgrzewać atmosferę w szatni?
Nie trzeba, myślę, że nie trzeba podgrzewać, bo wszyscy w szatni sobie zdają, że to są derby i wszyscy kibice liczą na to, że po prostu się zrewanżujemy za coś, co miało miejsce wcześniej, ta porażka, i że udowodnimy, że my jesteśmy najlepsi na Dolnym Śląsku i
Ale wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że te punkty już mogą nas bardzo przybliżyć do utrzymania. To jest też właśnie priorytet i nieważne jaki to jest mecz i jaki to jest drużyna. Walczymy o 3 punkty i żeby już jak najszybciej sobie utrzymać ten byt.
To tak na koniec, jakiego spotkania się we wtorek spodziewacie? Jak myślicie, co będzie się działo?
ciężkiego i meczu walki na pewno.
Walka, przede wszystkim walka i na każdym meczu o każdą piłkę będzie walka. Tak samo Śląsk jak i my, ale myślę, że to my wyjdziemy zwycięsko z tej potyczki.
Jak wyjdziecie na murawę Dialog Arena o 20:45 przy pełnym stadionie, serducho zabije trochę mocniej?
Jeszcze nie wiadomo, czy wyjdziemy, bo to
No właśnie.
No ale no nawet...
najpierw trzeba załapać się do osiemnastki meczowej, a potem dopiero będziemy myśleć o meczu. Najpierw przede wszystkim się na Jagiellonię Białystok koncentrujemy, a potem dopiero Śląsk. No ale jednak takie coś będzie. Jak zobaczy się tyle kibiców. Jednak chyba będzie komplet. Jeszcze wszyscy mają podobno na pomarańczowo przyjść, każdy koszulkę pomarańczową. No będzie biło szybciej. Teraz już bije, teraz mi bije. Teraz.
Wiecie, co są za koszulki?
Zagłębia, nie?
<laughs> Co ty?
<laughs>
<laughs> Powaga? Przed chwilą mówiłeś co innego. To jest koszulka.
No bo myślałem, że zielone to tak.
Najpierw zaczniemy od Adriana. Miałeś urodziny niedawno. Z tym numerem przez wiele lat grał Andrzej Szybkowski w tej koszulce. Ja tobie życzę, żebyś zapisał taką piękną kartę w historii naszego klubu jak właśnie Szczypek. Warunki fizyczne podobne, pozycja na boisku podobna, charyzma podobna. Niech ci dobrze służy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dla ciebie, Wąski. Numer 11. Pamiętasz, kto grał z 11 Zagłębia Lubin?
Grzybowski Zbigniew.
No dokładnie, ty też grasz z 11. Swego czasu to był jeden z najlepszych napastników polskiej ekstraklasie i tego też tobie życzę, żebyś takim napastnikiem podobnie jak Grzybek był. Koszulka też niech ci dobrze służy. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panowie, niech te dwie koszulki wam przypominają o tym, że to spotkanie, wbrew temu co mówicie, że spotkanie z Jagiellonią jest najważniejsze, że to spotkanie wtorkowe jest najważniejsze.